Bo zaraz was zawijamy na komisariat, to się skończy takie pierdolenie.
Czekoladowe. Ale...
<laughs>
<laughs> O, ja pierdolę.
Ja...
Spokojnie.
Wysiadaj z pojazdu.
Żeby się pacjenci nie denerwowali.
Wysiadaj z pojazdu.
Ale pacjenci się denerwują, no spokojnie.
Wysiadaj z pojazdu.
No czemu?
Jeszcze raz kurwa usłyszę, że tak gadasz do niej albo do jakiejkolwiek funkcjonariuszki, to masz u mnie przepierdolone.
Ty kurwa jesteś?
Zrozumiecie?
Kim ty jesteś w ogóle?
Czekoladę go kurwa złapie wieczorem i jak go kurwa spenetrują w czekoladowe oko, to nie będzie mógł kurwa chodzić. Będzie chodził kurwa człowieku o las.
Że mam powiedzieć, że gang czekolad.
<laughs> O dobra, tu policja stała.
Trochę przyciszę, bo <laughs> copyright.
<laughs> Ej, policja nas goni! O kurwa! My was nie słyszeli, panie!
Kurwa.
Pobocze.
My was nie słyszeli, kurwa.
Na pobocze zjeżdżam.
Czekaj, bo tu czerwona, tu czerwona.
Nie, się nie wiem. <laughs>
Kurwa, żebyśmy was słyszeli, to bym się zatrzymał, a ja nie wiedziałem, że wy to kurwa byście byli.
Ale przeprowadzę.
Dobrze, bo to zgaś silnik.
Silnik zgaszony, kurwa.
Zgaś ten silnik.
Nie no, silnik zgaszony, panie.
Zgaś silnik.
O,
Dobrze?
Daj, Perwol zostanie.
O!
Sofii!
Trafiłem.
Nie rozumiesz? Zgaszasz silnik.
No jest zgaszony.
Thompson Perwol.
Wysiadacie z podniesionymi rękoma.
Jest zgaszony. Ale czemu? Przecież zatrzymaliśmy się.
dwieście sześćdziesiąt Jacob Thompson Deputy. Poproszę pańskie dokumenty.
Żeby pan nas gonił, jak tak, to bym się zatrzymał.
Co to kurwa za procedura F T S-a, kurwa? Nauczcie się na akademii przeprowadzać F T S. Jeśli już chcecie robić to. Chłop kurwa na środku ulicy stoi.
Tak, i kuca, jak go auto je...
<laughs>
Nie boję się, ruch jest wstrzymany. Po prawo macie, widzicie jednostki. Po moje prawo oczywiście.
Piękny jesteś perwol.
Dzięki, dzięki.
Cześć Sofii.
Dobra, znany jest powód zatrzymania?
Nie do końca, panie obywatel.
Nie do końca.
Znaczy, chodzi wam o to, że jechałem nieprzepisowo, tak?
Brawurowa jazda, stworzenie zagrożenia.
Przecież ty nas widziałeś, jeszcze pojechałeś sobie na wstecę.
No właśnie.
To co ty gadasz?
A to nie, ja nie, bo mnie gonił wcześniej Raptor, ale to byli gangsterzy i dlatego my uciekali.
Mhm.
Jak Bóg mi świadkiem, mamy kamerę, kurwa, na tym, na, mamy wideorejestrator, mogę pokazać. Gonił nas czarny Raptor, kurwa, yy, i spierdaliśmy przed tym Raptorem, a wiedzieliśmy, że to jest policja, no to jechaliśmy dalej.
A, chęt, a, chęt, a chętnie zobaczę.
To proszę sobie tutaj wziąć. Weź, zdejmij ten, ten, ten. A zobacz, czy ja kartę w ogóle włożyłem S D do niego.
Już patrzę, patrzę.
Wydaje mi się, że wkładałem, ale czy to kurwa... Co widzisz coś tam, bo...
Kurwa, karty chyba nie masz.
Tak, to dasz panom kartę. Kurwa, to ktoś zajebał, bo wsadzałem.
Póki co nie macie dowodu.
Ale autentycznie, jak Boga kocham, nagrania z miasta.
Aute- na autentycznie to ja nie przyjmuję takiego czegoś.
Jak, jak Boga kocham, panie funkcjonariuszu, mój kochany, słuchaj
Nawet
Fa
serdecznie.
wzywaliśmy, że chcą nas porwać politen.
Właśnie, nawet były zgłoszenia. Pisałem nawet do Sofii. Sofii, Sofii, Sofii. Yy, pomocy
O to się pisze.
Ja ci powiedziałam, że nie odbieram telefonu w pracy, jak gdzieś jeżdżę.
porywają mnie.
Ale najpierw pisałem do Sofii, ale wysłaliśmy zgłoszenie na centralę, że chcą nas porwać.
Dobra. Mam pytanie. A nie widać kurwa malowań policyjnych?
No niezbyt.
No tak właśnie niezbyt zwróciliśmy uwagę, bo byliśmy zajęci e, tak zwanym driftingiem, tak?
Hmm. Ale driftujemy.
Tak, a driftuje się w środku miasta czy gdzie?
Znaczy nie, to po prostu auto tak zarzuca, bo trakcja to nasza wina.
Dobra, pokażcie dowód jeszcze raz. Te dowody.
Pokazałem.
Jeszcze raz.
Trzymaj.
Nie ma prawa jazdy.
Ale ja mam, w Ameryce można.
Znaczy ja mam, tylko że jakby
Nie interesuje mnie to, nie masz.
Ale ja mam.
Po, po, pan pokaże.
Można jeździć.
to jest auto na B jeden, na te bez prawa jazdy.
Nie interesuje. Dobra. Pan przesiadza się na kierowcę.
Wsiadaj, prowadź. Tylko nie rozjeb, bo znowu do mechanika trzeba będzie jechać. Jak ja później będę latał?
No spokojnie.
Co nie zmienia fa- pa, a pan wyjdzie i dostanie jeszcze mandat.
A za co mandat?
Za brak prawa.
Dobra, dawaj ten mandat.
Wypiszesz mu? Czy ja mam mu wypisać?
Ty mu wypisz.
Dobra.
Pan zgasi ten kurwa silnik. Żeby się rozumie.
Sorry, sam się włączył. Sofii chciałem zaimponować.
Schowaj ten telefon. Schowaj ten telefon.
A to ja nie wyjąłem go. Po prostu ktoś dzwonił i ja nie odbieram.
Sofii, jak będziesz po służbie, to mogę ci zaimponować?
Nie ma takiej możliwości,
Dlaczego nie?
bo nie.
Ale powód ja chcę wiedzieć.
Ale kurwa, masz zatrzymania, ty kurwa teraz ty gadasz o jakimś, nie wiem.
A czemu mnie pan policjant wyzywa?
Cię wyzywałem. Powiedz mi.
Pan, pan, pan policjant powiedział ty kurwo.
Powiedziałem kurwa, a nie ty kurwo.
A, no to, no dobrze.
Ale nieładnie tak przeklinać na służbie, w mundurze.
Dokładnie.
Mm, widzę. Boże, jak ta Sophie człowieku mnie kręci, ty. Słyszysz, Hoffman?
No też, też, tak patrzę na...
Chłopie, ale bym, kurwa, czekoladowe.
Bo zaraz was zawiniemy na komisariat, to się skończy takie pierdolenie.
Ale...
<laughs>
<laughs> Chłopie, ale bym zwiedził, chłopie, tajemnicze czekoladowe wrota. <laughs>
Kołowe szaleństwo.
Ko...
Ile?
Dziękuję. Do widzenia. Po, zg- po zgaszeniu sygnalizacji prosimy dalej jechać.
Pojebało? Popierdoliło. Dobra, jedź, Sophie się odwdzięczy, kurwa. Jedź, kurwa, Sophie się odwdzięczy, to masakra. <laughs> Ja pierdolę, dwadzieścia pięć tysięcy, pojebało i jedź na warsztat, trzeba siano wyrzucić.
Kurwa. Ty poszukiwany nie byłeś?
No właśnie, to mnie chłopie, ja spierdoliłem i z celi, kurwa. <laughs> Autentycznie. Ja im spierdoliłem z celi. Ja mam, chłopie, kurwa, nagrane, jak się wyszedłem, kurwa. To jest ciekawe, że nie wpisał, co?
No, na plus, na plus, dobry policjant.
No właśnie ja się tego bałem, że kurwa, yy, że ten, że, że mnie zatrzymają. Mówię, kurwa, ja mam spluwę, nie? Lipa będzie.
Kurwa, to nikogo nie ma.
Aha, no tak. <laughs> O, ja pierdolę.
No kurwa, nie nie. <laughs> Dobra, spierdalam na szpital, to nam nic nie zrobił.
<laughs> Wieź tam dalej na parking.
Na
Co?
Ja pier...
pobocze.
Co?
Na pobocze.
Ja pier...
Czemu?
Na pobocze.
Zjedź na ten parking tu po lewej.
Dobra, wyłącz silnik.
Zgaś ten silnik.
Kurwa, daj mi się.
Wyjdź do niego.
Nie no, panie policjancie.
Wracaj do pojazdu!
Panie policjancie.
Czego nie? Wsiadasz do pojazdu.
Do którego?
Wracaj do pojazdu.
Do państwa?
Wracasz do pojazdu czy nie?
Dobra, dobra.
Dobry, obywatelu.
No i nice.
Witam.
Z tej strony zgaś ten kurwa silnik.
<laughs> No spokojnie.
Zrób przegazówkę.
Zgasisz go czy nie?
Daj mu utrudnienie.
<laughs>
Wysiadaj z pojazdu.
Dobra, nie, nie, już, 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 już.
Daj mu utrudnienie.
Wysiadaj z pojazdu.
Dobra, już, już.
Dobra.
Raz.
Na szpitalu, spokojnie.
Wysiadaj z pojazdu.
Żeby się pacjenci nie denerwowali.
Wysiadaj z pojazdu.
Ale pacjenci się denerwują, no spokojnie.
Wysiadaj z pojazdu.
No czemu?
O.
Lewa, prawa.
O.
Czemu nie możecie normalnie podejść do zatrzymania tego kozaczycia?
No przecież kurwa normalnie podchodzi, to o chuj ci chodzi.
Gdzie był normalnie? Gdzie podszedł normalnie?
Dobra, puszczaj, policjancie.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt razy zadał pytanie?
Panie do pojazdu, głowa nisko.
Jaka postawa? Nie ma podstaw.
Ja w ogóle auto zamknę.
Daj.
Będę brał konwój.
Wsiadaj do niego. No to sobie weźmie.
Będę brał konwój.
<laughs>
Weźmie przestaw prawa.
Zgłoś.
Nie, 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 proszę państwa, ja chcę najpierw wiedzieć, czemu jestem zatrzymany.
Trooper z... Dobra, dawaj.
Za co, za co, za co jestem zatrzymany?
Zgłaszasz trooper? A, dobra. Jumper vol...
Panią, pani Sofii z, do celi.
Dobra. Jumper vol numer oznaki sto dziewięćdziesiąt siedem.
John kurwa Perwol, ja.
Masz... Masz... Ma pan prawo zachować...
<laughs>
<laughs> Ma pan prawo zachować pytanie.
Dobra, dobra, no rozumiem, rozumiem, szybciej, szybciej są lodziary.
Będzie pan utrudniał zatrzymanie pańs, pańskie prawa... Pańskie, pańskie prawa zostaną odebrane.
Dobra, Perwol, spokój. Ty, a tu jak mogę wam spierdolić tutaj?
Dobra, zapraszam z nami.
Chodź.
Ty, mogę.
Kurwa, pójdziesz czy mam ci pomóc?
<laughs> Nie strzelaj.
Ostrzegawczy.
Ja się stąd kurwa wpierdolił.
Tylko uwaga, bo tutaj mam okulary przeciwsłoneczne i...
Spoko, no.
O, hit.
Nie obchodzi mnie to, serio.
Szybciej, szybciej. O kurwa, nie, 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 panie policjancie.
Daj.
Jeszcze raz, one more time.
Daj, zost... jeszcze raz. I niech przejdzie sam, niech przejdzie sam.
Ta, ja przyjdę sam.
Prze... Niech przejdzie sam.
Dobra, ale już kurwa, tu.
Dobra, ja wezmę go. No, nie, <laughs> kurwa.
Nie tu? A ja myślę, że tutaj, no nigdy tu nie byłem, panowie policjanci.
Dobra.
Pójdziesz do tej celi.
No to się <laughs> odsuń i mogę wejść. A ja chcę sobie wybrać, ja chcę tą celę.
Daj. Dobra. Którą? Dobra, masz prawo do tego.
Tą.
Nic, proszę, do końca.
A może jednak w sumie tą, albo dobra, nie, to tą.
No, nie no, walę ci ciosa zaraz, <laughs> dawaj.
To tą dużo.
Do końca ściany, odwracasz się.
Nie, proszę, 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 nie przeszukuj mnie, nie przeszukuj.
Nie odwracaj się.
Odwracaj się pod ścianę.
Odwracasz się tyłem.
<laughs>
Jeżeli się obrócisz, będzie to potraktowane jako napad na funkcjonariusza policji.
Dobra, dobra, mam pistolet na kulki przy sobie, ale on nie ma amunicji nawet.
sto dziewięćdziesiąt siedem, tutaj pan Jumper.
Dobra.
Masz coś niebezpiecznego?
Szuk. Pistolet na kulki, ale on nie ma amunicji w ogóle. To jest na kulki, więc... Bo klip nagrywaliśmy i dawaliśmy, wie pan, wielki gabaniarze. Co tam jeszcze? Blowpipe jeszcze dostałem od mechaników, ale nie wiem, co to kurwa jest. Jest to już nie do mnie. No ile pan będzie szukał? Co pan tak? Ale to jest na kulki, pan zostawi mi to. No nie ma na to amunicji, pan sobie zobaczy, kurwa.
Zostawiam panu telefon, będzie mógł pan skorzystać ze swojego prawa.
Na to nawet nie trzeba mieć licencji, bo to nie ma nawet naboi.
Nie ma czego.
Ani nie ma w ogóle wodowych naboi, to jest mniejszy kaliber niż pięć sześćdziesiąt dwa. Czyli bez licencji mogę do prawa tego używać.
Ła. Myślałem, że mogę wyjść, jak on wychodził. Dobra, już się strzelam.
Utrudniasz jeszcze.
Co utrudniam? Trafisz w tą dziurę.
<laughs> To zamknięta była cela, gościu. Dobra, nie wychodź.
Dobra, co mi grozi?
Hmm?
Co mi grozi? Oddajcie mój pistolet na kulki.
Dobra, to ja ci już przedstawię twoje wy... A pokaż dowód. Dobra, Wiktor, ale nazwisko Hoffman, tak?
Tak, tak. No mój pierwszy raz na komendzie w ogóle. Dlatego jakby jakiś, nie wiem, jeszcze wymiar kary, bo pierwszy raz jestem, będę notowany.
Gotowy pan.
Ale ile mi grozi?
Ej, koledzy!
A nie... <laughs> Ile kurwa?
Bo mi kurwa ziomka zawinęli, szeryf.
Posiadanie... Jakiej kurwa posiadanie broni krótkiej bez wyzwolenia, panie?
Chuja.
No co pan miał?
Weźcie pomóż.
Nie miałem żadnej broni, to było na kulki, A S G, nawet nie, nie było tam nabojów.
Co ja mam zrobić?
To jak miało to kogoś skrzywdzić?
Czyli, czyli ja mogę iść załadować broń ostrą.
No bo on nic nie zrobił, oni się przyjebali.
Słucham?
Mam kamerę, jak chcesz, to ci pokażę.
Jeszcze raz.
Mogę iść spróbować załadować broń ostrą, tak? Nie będzie problemu.
Chyba nabojami.
Co?
Chyba amunicją ostrą, a nie broń ostrą, no ale...
Pan Hoffman?
Tak.
Raczej pan tam nie wrzuci niczego, bo...
Co on odpierdolił?
No, utrudnia pracę, między innymi ma broń bez...
Aleluja!
<laughs>
Ja idę po niego drugiego. Temu to walę razy dwa.
Nie. Zostaw go.
Uciekaj, uciekaj, bo policja... O, dobra, jednak nie, nie idzie.
Trzy, trzy,
Hoffman!
Co jest?
cztery razy prosiliśmy, żeby przestał i on
Zabrali mi mój
Co ty ku...
dalej.
pistolet, który nawet nie był załadowany.
Cio. Dobra, teraz się uspokój. Co ty kurwa do policjantek gadasz?
Do jakich policjantek?
O i tak, no, akurat to też.
Nie no, ale Sophie, Sophie Brown to bym...
Co ty do policjantek? Dobra. Utykasz?
<laughs> Co?
Co ty kurwa do policjantek gadasz?
Dobra, idź już, idź, idź.
Sophie Brown to akurat, wiesz, ładna. O, witaj Sophie.
Ale to nie jest Sophie Brown, wiesz o tym.
Y, to czy jaka Sophie Brown? To jest... No ta druga Sophie, kurwa, mylę tę Sophie jeszcze.
Dobra, masz tu twój wymiar kary, zapoznałeś się z nim, masz prawo do telefonu, możesz go wykonać teraz.
O, mam prawo do... To potargujmy się.
Ja nie jestem handlarz.
Ja...
Hoffman, jeszcze raz kurwa usłyszę, że tak gadasz do niej albo do jakiejkolwiek funkcjonariuszki, to masz u mnie przepierdolone.
A kim ty kurwa jesteś?
Zrozumiecie?
Kim ty jesteś w ogóle?
Twoim katem.
<laughs> Tak, tak.
Dobra.
Zrozumiałeś mi się? Dziękuję za uwagę, do widzenia.
Dobra, yo.
Ale ma... Czekaj, nie, ja chcę telefon jeszcze. Prawo do telefonu.
No, no daję ci.
No dawaj, <laughs> dawaj, bo mi
Na patrol.
Dzwoń do
telefon...
Ale przy mnie.
mnie!
Z...
Przy mnie.
<laughs> Dobra, dobra, to dawaj.
Dobra, teraz tak o. Pani Sofii.
No i pani Sofia, ale pani dzisiaj pięknie wygląda.
Halo.
Słucham.
Czułaś się obrażona tym, co ona mówi, co mówił?
Żartowałem. Pani zawsze pięknie wygląda.
Co to jest ten, no.
Weź mu dopierdol jeszcze ten.
I tu jeszcze kolega obok jest świadkiem, co się działo na mechaniku.
Obrazek.
Co się działo na mechaniku?
Słyszysz?
No.
Ej.
No, słucham.
Czemu się nie odzywasz do nas?
Bo wy do mnie dzwonicie, a ja idealnie gościa ścigam. Ja jeszcze do tego prowadzę. Więc jak ja mam do odbierać?
No, ale jak chciałem cię zaprosić na romantyczne.
No ale ma też takie spotkanie, że ja mam męża.
Ale no to spotkanie przecież to nie jest zdrada.
E, nie wiem, dam ci znać później.
Ja bym cię chciał ugościć, zaprosić ładnie, wiesz, żebyśmy pogadali, wiesz, miło czas spędzić, wiesz jak jest.
No, y, ja zaraz przyjdę do naprawki, dobra?
Czekaj, a powiedz rabarbar.
Nie, no tak to nie.
Mogę O, dzięki wielkie.
Proszę.
Sofii, powiedz rabarbar, proszę.
Nie, nie powiem.
Nie, tak to
Miłego.
Proszę.
Ej, no, ej, laskę żeś mi odpędził.
Sofii, nie odchodź.
Hoffman w pizdę dostajesz za to.
No co?
No, zostaw ją Hoffman, ja ją biorę na chwilę, chodź.
Co tam mordo robisz?
No ja nie mam czasu, ja jestem w pracy.
Ja cię na chwilę biorę, zaraz się oddam.
Dawaj, ładuj się.
Ale ja ją na chwilę biorę, zaraz się właduję.
No, Możecie mi zrobić miejsce?
Tak? Serio? Niemożliwe.
A, ale mogę cię na chwilę prosić na słówko?
No nie, no jestem w pracy.
Dobrze, obywatel się odsunie od radiowozu.
Ja wiesz co, ja ci powiem, że ja, ja, jak
Dobra, co ty, kurwa, ja w dupy masz człowieku.
Tak.
ktoś tam chce do ciebie dzwonić, ja mówię kurwa nie dzwoń, nie trój mu dupy,
Z tobą nie rozmawiam.
Nie interesuje mnie.
kurwa, za W sensie trują ci dupę, nie?
Ja też Traktuję cię jak powietrze.
A kurwa nie lubię takiego trucia dupy.
Dobrze, na odsunięcie się od radiowozu.
I kurwa, no takie trucie dupy jest mega słabe.
A, ile? Ile chcesz?
Nie, nie chcę.
Widziałeś? A mobil ma.
Raz.
O kurwa, nie, nie, wi- nie słyszałem.
Policja też nie słucha i to najwyraźniej.
To są te kurwy z tego, z kamerą?
No.
Ej, dobra, ej, słuchajcie.
O kurwa.
Jest sprawa, jest sprawa.
Wow, what are you doing?
No.
Nie wchodzi się na pojazd, stary, serio.
No, chłop stoi, utrudnia nam pracę, nie pozwoli wrócić do radiowozu, bo
I co tam?
Kurwa, zawinęli mnie, psy, na komendzie jestem.
stoi przy drzwiach.
Co ty gadasz?
Zrobił?
Wiesz,
Utrudnia.
Ale, ale chociaż Sofii jest obok mnie i tak patrzę na nią.
Utrudnia pracę, obraża ją cały czas, wiesz, wali stuleje, chłop kobiety na oczy nie widział.
To już, że ta jest obok ciebie.
Mhm,
Co?
Może weźmy wypierdol, nie obrazę.
Ta, Sofa jest?
No jest, Sofa jest. Dzisiaj wygląda wyjątkowo pięknie.
Ale A, i- a ile ci
No, ja nie, ja jestem, ja stąd idę, przepraszam.
pięćdziesiąt koła, czterdzieści miesięcy.
Spokojnie, Spokojnie, spokojnie.
Co pojebało tego szeryfa?
No pojebało, pojebało.
Będzie ci więcej, kurwa, wychodziło.
To weź mu powiedz, że kurwa... Yy, że kurwa gang, kurwa człowieku czekoladek go kurwa złapie wieczorem i jak go kurwa spenetrują w czekoladowe oko, to nie będzie mógł kurwa chodzić, będzie chodził kurwa człowieku o las.
Że mam powiedzieć, że gang czekolady.
<laughs> No dobra, tu policja stała! <laughs> A tu policja stała.
Ale oni chyba nie słyszeli, chyba nie słyszeli tego.
McLaren za mną jedzie.
Oby ty na komendzie jesteś, dobra.
Pewno mogę cię prosić?
No, no, no.
No nic, to ja idę siedzieć w takim razie, ale potarguję się jeszcze z nimi. Co to za cena wystargowania, kurwa.
Nie stulejuj do policjantek, to cię wypuszczą teraz z celi.
Perbol.
Mówisz?
No.
Daję moją pracę.
Dobra, zostawię już i tak mam wysoko.
Dobra, Hoffman, ja muszę kończyć. Ja zaraz do ciebie przyjadę do celi, tam mam wizę, nie?
Dobra. Znaczy no już, dobra. <laughs> Dobra, dobra.
Daj, nie rozłączaj się, jeszcze chwila.
trzydzieści sekund.
Ile jeszcze czasu masz?
Dobra, dobra.
Ile jeszcze czasu masz?
trzydzieści, trzydzieści sekund.
Ja przez te trzydzieści sekund podjadę na komendę i zrobię busz tam z tyłu.
Chyba od recepcji musisz wtedy, bo nie wiem, czy z tyłu będzie słychać.
Idźcie już tam do góry, weźcie zabijcie jego chłopa.
Hoffman.
Oj, uważaj, bo tutaj szeryf spocony mówi, żeby się zawinęli z góry.
Powiedz temu kurwa szeryfowi, że gang czekoladek, gang czekoladek zrobi mu z dupy czekoladowe oko.
Że gang czekoladek zrobi szeryfowi z dupy.
Posłuchaj, czekoladowe oko.
<laughs> Ej, on cię słyszał na komendzie.
<laughs>
<laughs> Uciekaj, uciekaj, bo w trzech
Dobra.
No
Rozłączaj się.
zapierdalaj.
właśnie, no właśnie, no
W trzech zapierdalaj.
Rozłączaj się.
właśnie.
Dobra, o kurwa, za kur... Ała, dobra, muszę kończyć.
Jadę do ciebie do celu.
O.
Co panowie robią?
Dobra, teraz ci razy dwa daję, nie?
Czemu razy dwa? Kurwa, zamknięte. <laughs> Nie no, panie policjancie, dobra. Wszystko pozamykane na tej komendzie, ja pierdolę.
Próby ucieczki. Hoffman, ja cię nie będę z tym ujebał.
<laughs> Ale o co chodzi? Jestem niewinnym człowiekiem wsadzonym za kraty.
O, to za chłopa.
O, dobra, zaraz, zaraz się uda. I tak nie możesz, i tak nie możesz sumować.
Zamknij.
Wy, wyjebane. O kurwa, dobra, ale z każdą próbą coraz dalej. Nie, nie zamykaj tych drzwi, kurwa, no. O.
A zresztą ja nie muszę, teraz ci wzywam służbę więzienną.
Nie wzywasz mi służby, musisz mnie odkuć najpierw.
E, W G T A.
O, chyba cię zostawił kompan.
<laughs> Ty kurwa. Gdzie kurwa?
<laughs> Nie możesz tak. Puszczaj. No kurwa, nie możesz tak.
Mogę. Wczuj się, jest tu dużo policjantów.
<laughs> Jest jeden. Stoi tu tylko. Kurwa. Dobra, dawaj, wypuszczaj mnie z tej celi. Ja byłem zaraz na zawał, kurwa, zajdę tutaj.
Dobra, weź go wypierdol do więzienia.
No.
<laughs> Dobra, to wyjdę innym sposobem. <laughs> Wiecie chyba jakim.
Dobra, weź go wypierdol to, bo...
Nie, to weź mnie chociaż odkuj, kurwa, nie będę zakuty siedział. Odkuwaj mnie. Zwierzaku, odkuwaj mnie. No odkuwaj mnie, zwierzaku. Trzech zwierzaków. Jeden z was, odkuwajcie mnie. Nie możecie mnie zakutego wysłać. Odkuwaj.
Co? Masz.
Odkuwaj mnie.
Pisałeś mu tam już to kurwa, kurwa.
No. Tylko ty za-, zap-, zapomniałeś go odkuć, cio.
Kurwa, usiąść nie mogę. Co jest? Dobra. Wypuszczajcie mnie.
Pod komendą napierdala.
Pozdrówcie Sofię, moją ulubioną policjantkę.
No pięknie dostał.
Nadzwyczajne loty, kosmos niby ze mną idzie cały gang. Nie ma takiej opcji, by zatrzymał jakiś chory lęk. Cel jest dla nas prosty, towarzyszy rakietowy dźwięk. W stanie nieważkości cały statek to mój SpaceX. SpaceX, SpaceX. Głowa jakby obok, y, w chmurach coraz częściej. SpaceX.